Po raz kolejny do Urzędu Stanu Cywilnego w Raciborzu zaproszono pary, które spędziły ze sobą już pięćdziesiąt lat. Jubilaci spotkali się z prezydentem, a nam zdradzili sekret udanego związku. pięćdziesiąt lat wielu parom minęło jak jeden dzień. dwudziestego ósmego listopada spotkali się w raciborskim U S C, gdzie z rąk prezydenta miasta otrzymali medale i kwiaty. Podczas jubileuszu mieli też okazję na chwilę się zatrzymać i wspomnieć wspólnie spędzone lata.
W naszym małżeństwie, jak to zrozumieć, no jesteśmy na równi. Szanujemy się, godzimy, czasami walczymy ze sobą, <laughs> to bywa różnie, ale ogólnie jest nam dobrze. Skoro przeżyliśmy tyle lat, jesteśmy ze sobą, nie było tam żadnych jakichś tam nieporozumień, czy jakichś rozchodów, przychodów i tak dalej.
Dużo pracy, wybaczania, uczenia siebie. No i myślę, że to jest to. Jest to. <laughs>
Teraz pana zdanie.
No uważam, że to nie jest takie łatwe.
No. Dużo pracy, dużo pracy, no, tak jak ja powiedziałam.
Tak, dużo pracy.
Fajnie było, tak jak w każdym małżeństwie są wzloty i upadki, ale więcej było wzlotów niż upadków.
Upadków nie było.
Mamy dwoje dzieci, troje wnucząt, także fajnie jest, no, byle tak dalej.
Wszędzie są może wzloty, upadki, no ale aż takich dużych po prostu upadków nie było.
Tak.
Także no jakoś się rozumieli i dzięki temu dotrwaliśmy.
Tak, tak. Znaczy nie było takiego podbramkowej sytuacji, że tam już rozwód, tego nie, nie było. No były to różne trudne chwile, no ale były też i wesołe, i, i radosne.
No najważniejsze to łączą dzieci.
No tak różne.
Najtrudniejsze zawsze na początku są te dziesięć piętnaście lat, jak dzieci są malutkie, wychowuje się, to praca, praca, a teraz już się odpoczywa, no po prostu.
Czas szybko leci, niestety.
Jeździmy troszeczkę po Europie.
W każdym z małżeństw, które spotkaliśmy podczas jubileuszy w U S C, zdarzały się dobre i złe chwile, ale najważniejsze to potrafić przetrwać trudności. Naszych rozmówców zapytaliśmy więc o to, jak zbudować trwałą i szczęśliwą rodzinę.
Jak człowiek tylko jedną ma, a drugiej, na drugą nie czeka i nie szuka, no to jest, to idzie wytrzymać. No, a jak się kłóci, to później jest zgoda i wtedy nie, nie żyje się pięćdziesiąt, tylko ponad pięćdziesiąt lat, żeby była zgoda. Bo te kilka dni trzeba byłoby dać na wstrzymanie ze względu że na to, że się nie rozmawiało.
Miłość, wyrozumiałość i kompromis małżeński, tak.
Kompromis w małżeństwie. Umieć przeprosić, <laughs> umieć wybaczyć. Czasami.
Czyli umieć przyznać się po prostu do błędu.
Do swoich błędów, tak jest, tak.
Też tak.
Powinniśmy się rozumieć nawzajem, wybaczać pewne rzeczy, starać się unikać jakichś takich nieprzewidywanych sytuacji. Myślę, że nie jest lekko, bo naprawdę nie jest lekko żyć I w życiu nie mieć jakichś problemów, bo są i problemy, które trzeba rozwiązywać wspólnymi siłami. Musimy decydować, co możemy, czego nie możemy i tak dalej. No i ogólnie y, musi być ta atmosfera troszeczkę w tym domu, taka rodzinna.
Po pięćdziesięciu wspólnych latach większość par doczekała także wnuków, a nawet prawnuków. Teraz jest czas, by poświęcić się najmłodszym w swoich rodzinach.
Dla dzieci to często nie było czasu, bo to praca, bo to do domu, wiadomo, dom, jeszcze, jeszcze wywiadówki prze, <laughs> przeróżne. No i wiadomo, nie można było z tym dzieckiem tak posiedzieć, a jak, jak był czas, to człowiek też był zmęczony. No i tak to wyglądało.
Dziecko jest na cały dzień. Mamy po prostu do czynienia, a z wnukami tylko jak rodzice gdzieś wyjeżdżają, o to podrzucą, poproszą, żeby się nimi zaopiekować. No i to jest taka troszkę może inna miłość, ale wspaniała.
W imieniu redakcji Raciborskiej Telewizji Kablowej małżonkom z pięćdziesięcioletnim stażem życzymy kolejnych szczęśliwych i wspólnie spędzonych lat.